Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z dwoma kartkami w pudełkach. Obydwie kartki są w pudełkach. Ta jest taka minimalistyczna, tylko z kokardką i taki motylek. Motylek jest pociągnięty taką farbką z fabryki dekoru. I glossy akcent, żeby był taki bardziej, bo to jest takie matowe, takie chropowate jak wyschnie, żeby po prostu było takie ładne. I tak, otwieramy. Kartka jest wykonana z kolekcji Greenery Charm. Tylko jedna karta jest z kolekcji I Do. I otwieramy na wstążeczkę. Tutaj jest nam motylkiem naklejony. W środku naklejam zawsze, znaczy no staram się zakleić tutaj te załamania tych stron, które są nieładnie, to mi się wydaje, wygląda i tak. Tutaj jest 55, to jest mój ulubiony stempel z Vivi Decor. I też jest właśnie pociągnięte tą farbką i potem glossy akcent. Motylek tak samo. I tutaj zrobiłam taką kompozycję dosyć przestrzenną. I kartka jest sztalugowa. Zawsze mi się to podobało, a nigdy jakoś jeszcze takie chyba nie robiłam. Chciałam też bardzo wykorzystać właśnie jakiś wykrojnik tutaj, bo mam ich trochę, a nie używam <laughs> prawie. To są u nas już życzenia i tak tutaj są jeszcze takie elementy obrączki wycięte i serduszko. I to jest jedna kartka. A druga jest na urodziny 50. od mężczyzny. <laughs> Miałam określone, co tu ma się znaleźć. Lubię takie wyzwania. Bardzo mi się podobało <laughs> robienie tej kartki. Jest to pan... To tak, no to powiem, może tutaj jest, żeby nie było takie puste, no to właśnie jest z filigranek tekturka. 50 chyba z ikropki. I tutaj jest taka imitacja jakby piasku. I właśnie jest też pociągnięte tak palcem po prostu złotym woskiem <clears throat> całość. I to jest też pomalowane czarnym gesso, te tekturki. I tak jeszcze poprzecierane złotym.
i miedzianym. I otwieramy. I tutaj jest właśnie ta kartka. Też jest otwierana na wstążeczkę. Miałam <laughs> powiedziane, żeby był motor na piasku, z którego rury wydechowej wylatują nutki. W tle miało być morze i jeszcze deska snowboardowa. <laughs> Deskę sama wycięłam po prostu i trochę pomalowałam. Nie wiem, mam nadzieję, że przypomina to deskę. I też tutaj są właśnie tekturki czarnym gesso pomalowane i woskiem. Aha, to jest też ten niebieski efekt, to też jest wosk taki. To jest kameleon chyba. No ale tak, tutaj właśnie tło sama malowałam. Może pociągnęłam właśnie glossy akcent. I też właśnie widać takie jakby fale. Coś takiego. No i tak. Tutaj jest zaklejone tylko. No, fajne to było. <laughs> To są też takie granulki. Pomalowałam je mazakiem też, żeby były takie bardziej piaskowe. No i właśnie jest zachód słońca, żeby takie bardziej męskie kolory mi się wydaje, wtedy ciemniejsze są. No i tak. Tak to wygląda. Dziękuję za uwagę i do następnego filmiku. Pa, pa! Tak na szybko pokazuję dwie kartki na prymicję. Tutaj z Lemoncrafta.
Nie na prymicję, tylko na...
Na święcenie diakonatu. Z Lemoncrafta, tutaj z tej kolekcji komunijnej. Takie warstwy. I tutaj też tekturki z ikropki wyembosowane na złoto. Papier. Kurczę, nie pamiętam, to jest z tej Scrap and Beer kolekcji chyba. Taka kompozycja, moje takie kwiatki małe. No i tak to wygląda. Dzisiaj kolejny rzut moich prac. To jest jeszcze kartka na święcenia diakonatu. Z takim krzyżem wyembosowanym tuszem z Rangera, takim antycznym. Maska też odbita tutaj z Cadenza, z firmy Cadence, takie kwiatki.
I tutaj taka złota kompozycja, listki i dwa takie rodzaje winorośli. I tutaj podniesione na piankach. I tak. Aha, papier uhk Gallery, ale nie wiem jaki. To jest jeszcze to. I takie kartki, które właśnie miałam resztki, albo takie gratisowe arkusze pojedyncze. I tutaj właśnie je wykorzystałam. Tu miałam resztki z tego Vintage Time z Lemoncrafta i chciałam to wykorzystać. I zrobiłam taką, nie wiem właściwie, ona jest taka, znaczy ona jest na ślub, ale taka nawet na rocznicę ślubu też by pasowała. Też jest tekturka z ikropki chyba. Złotym tuszem z Agaterii. Kropki fabryki dekoru tymi Nuvo. I tak to wygląda. Tutaj takie resztki miałam. Takie paski właśnie, więc tutaj powstała taka urodzinowa. Tutaj tak samo jakieś resztki. Tutaj też to jest chyba z Agaterii ten stempel. I taka właśnie, taki gratisowy miałam. Gratisowy arkusz. I powstały dwie takie kartki. O. Z tymi kwiatuszkami i też kropelki z fabryki dekoru. I tak to wygląda. To by były urodziny kobiece, <laughs> że tak powiem. Tutaj są dziecięce. Tu też miałam arkusz właśnie gratisowy z magicznej kartki. I tutaj z tego samego arkusza wycięłam te chmurki. Napis Agateria. I właśnie kiedyś Greta Art Studio robiła takie kartki ze smokami i bardzo mi to zapadło w pamięć, bardzo mi się podobał ten pomysł. To jest taki dosyć uniwersalny. I też właśnie ostatnio mi przyszedł z AliExpress taki stempel i tak go pokolorowałam. Nie wiem. No, tak się uczę. Nie wiem, czy to fajnie wygląda, mi się podoba. W miarę mi się to podoba i kolorowanie <laughs> też mi się podoba, więc na pewno nie przestanę swoich prób, swoich sił. To by były dziecięce. Tutaj jest jeszcze taka męska ze skrawków.
Takie myślałam, bloki betonu jakby, że to tak wygląda. Przyspawane tutaj. Coś takiego. I tutaj mam na ślub też. Chciałam wykorzystać, mam taką pastę z fabryki dekoru, też właśnie taką srebrną. I byłam ciekawa, jak to będzie wyglądać. Poza tym, że moczy papier i bardzo jest potem pofalowany, to ogólnie efekt mi się podoba. No tutaj jest Lemon Craft i napis ze Snipartu. Tak, a tutaj druga, też właśnie z tą pastą. Taka kompozycja. Tak to wygląda. Aha, a ta to jest z jednego arkusza, też właśnie taka maska, ale nie wiem z jakiej firmy, bo to bardzo, bardzo dawno kupowałam. Wydaje mi się, że ze Stamperii, ale no, nie jestem teraz pewna. I tak, na razie to wszystko. Dzięki. Tak na szybko jeszcze prace, które wykonałam na zlot scrapbookingowy teraz. Papieżany comber. Tutaj jest do sklepu Skarbnica Pomysłów. Tam były odpowiednie kolory, chyba szary, czarny, zielony, różowy i biały. I zrobiłam taki tak, z tyłu prosty, taki czarny. Tutaj taka kompozycja warstwowa, dużo takich skrawków papieru, gaza, kwiatki. I tak. Tutaj do sklepu Craft O'Clock praca z sercem. Zrobiłam taką kartkę sztalugową. Ostatnio polubiłam taką formę. I tak wygląda po złożeniu. A tutaj jest jeszcze właśnie takie miejsce na dwa mini zdjęcia. Można zrobić sobie właśnie w tym dniu z mamą, tak pomyślałam, i wkleić tutaj po prostu, tutaj można właśnie podłożyć, to jest niedoklejone. Taka potargana, troszkę postarzona. I tak. I trzecią pracę, którą wykonałam, jest od organizatorów konkurs. Pokaż swoją pasję. I ja wykonałam taką pracę miksmediową, którą ostatnio właśnie bardzo polubiłam. To użyłam tej mgiełki z Primy.
I tutaj nie wiem, jak to się nazywa, efemera, czy jakoś tak, nie pamiętam, teraz wyleciało mi z głowy. I tu jest taka mama, to ciężko trochę widać. Taka mama, która karmi, znaczy mi się wydaje, że karmi czy przytula dziecko. No i ja właśnie jestem w takim <laughs> okresie karmienia piersią i że to taka przysłowiowa moja pasja. No ponieważ i znaczy tak jakby to połączyłam, że właśnie mix media z tym moim macierzyństwem. I tutaj jest właśnie pierwsze imiona moich synów. Taka kompozycja z tektury. O, taka kompozycja z tektury. Tutaj jest ramka też z tej masy z Actiona. To z wycisków z masy takiej zwykłej białej, piórka też z masy. To jest taki zegar właśnie jako znak przemijającego czasu tego macierzyństwa, <clears throat> że to w końcu minie, żeby się tym cieszyć. I definitely happy, zdecydowanie tak, szczęśliwa i bądź swoim autorem. Tak jakby, żeby nie patrzeć na innych, tylko właśnie na swoje. No i mój ulubiony motyw skrzydeł, właśnie piórek. Tutaj jeszcze takie serduszka przykleiłam też z masy. I tak to by wyglądało. No, tych konkursów było więcej, no ale wiadomo, <laughs> czasu jest mało, o, jest czas ograniczony. I tak to by wyglądało. Dzięki za uwagę. Możecie mi napisać, czy wolicie takie właśnie łączone filmiki, czy może wolelibyście każdy filmik osobno obejrzeć. Dajcie mi znać. I do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!